Dzisiaj kierunek Barcelona. Musisz iść dalej. Paseczkę zakładaj. Jak już wspomniałam w poprzednim odcinku, ostatnio nie miałam ochoty nigdzie wyjeżdżać, ale za namową córki i w związku z pewnym zobowiązaniem yy, wyruszyłam w końcu w świat. Poczułam z powrotem, jak to jest być w podróży, mając okazję na poznawanie nowych, nieodkrytych jeszcze przeze mnie zakątków naszej ziemi. Miał to być wyjazd typowo wypoczynkowy, ale jakoś nie mogłam wysiedzieć na miejscu i chociaż troszeczkę musiałam pozwiedzać. Przecież nie byłabym sobą, gdyby, gdybym tylko moczyła się w jacuzzi i opalała się na plaży. Jednak e, Moja ciekawość świata była silniejsza. Chociaż na zwiedzanie Barcelony nie miałam ochoty, to jak, jak wiecie, nie przepadam za dużymi miastami. Tak dla córki zrobiłam wyjątek i udałyśmy się do tego miasta, wsiadając w autobus, a później wracając pociągiem. I to, i ta właśnie trasa o wiele bardziej mi odpowiadała, gdyż widoki były przecudne. Za oknem można było cały czas podziwiać długie plaże otoczone skalistymi klifami, z krystalicznie czystą wodą. Ta opcja okazała się o wiele tańsza i w dodatku z piękniejszymi widokami. Oczywiście w Barcelonie nie zdążyłyśmy wszystkiego zobaczyć, ale nawet nie miałyśmy takiego planu. Ogólnie mówiąc, nie miałyśmy żadnego planu i to było w tym wszystkim najpiękniejsze. Po raz pierwszy w podróży nie musiałam się trzymać e, określonych godzin i miejsc ze względu na napięty grafik. Całkowity luz, brak presji był tym, czego było mi potrzebne, potrzeba w tym momencie mojego życia. Wyjazd okazał się mieszany. Było trochę zabawy, wypoczynku, leniuchowania, sporo chodzenia i trochę wyjazdów poza miasto. Udało się nie zapomnieć o zachodzie.
The she's dead. She's dead.
Muszę przyznać, że bardzo dobrze czułam się w tym miejscu, wszystko mi odpowiadało i bardzo polubiłam to miejsce. Za pogodę, klimat, krajobraz i jedzenie, ogólnie całość po prostu podpasowała mi we wszystkim. Opuszczając to cudowne miejsce, które przywitało mnie przyjaźnie i dało masę pozytywnych odczuć, nigdy w życiu bym się nie spodziewała, że w bardzo szybkim okresie czasu wrócę tutaj z powrotem. No ale oczywiście o tym dowiedziałam się dopiero po powrocie do domu. Czasami los daje nam różne niespodzianki. Kto wie, może powstanie kiedyś o tym kolejny odcinek, albo może napiszę o tym książkę, jeśli czas tylko na to pozwoli. Na pewno wtedy będzie miała ona tytuł Bez planu.
It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.